Hej, no bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Let's Go Pikachu. Ostatnio zakończyliśmy grę właśnie na wyspie Cinnabar Island. No to w sumie wyspie. No i w dzisiejszym odcinku udamy się do paru ciekawych miejsc. Tylko zastanawiam się, do którego powinienem udać się najpierw. Czy może do laboratorium, czy może do opuszczonej willi. No i tak, może udajmy się najpierw do laboratorium. Tu w sumie mam parę osób, z którymi warto pogadać i w sumie też możemy zdobyć coś nieco ciekawego. Tutaj zajmujemy się badaniami nad Pokemonami na co dzień. Ludzie przynoszą do nas rzadkie stworki i my je jakby badamy. A tu z kolei mamy fotkę, zdjęcie fundatora głównego laboratorium pana doktora Fujigo. Więc okazuje się, że pan Fuji był sławnym doktorem. Czy przyszedłeś się rozejrzeć się po naszym laboratorium? Naprawdę niesamowite. Lubię tego typu inicjatywy. Dobra, w każdym razie tu mamy pokój recepcję może bardziej. Ta sofa to jest niezwykle wygodna. Ciekawe. To jest pokój recepcji. Tutaj jakby rozmawiamy z gośćmi. Kiedy nie mam żadnych gości, to po prostu odpoczywamy. Super. Znalazłem tę skamielinę we wnętrzu Góry Księżycowej. Myślę, że to będzie rzadki Pokemon. No właśnie, a propos skamielin, to miejsce właśnie jest kluczowe, ale to za moment. Hej! Nie biegaj po korytarzu, chłopcze. Zawsze chciałem mieć szansę, by być w miejscu takim jak to. Dobra, tu nie poczytałem, co mamy, ale zaraz się na pewno dowiemy. Nie myślisz, że ta maszyna wygląda jakby jak pralka? Być może faktycznie jest to pralka. Jestem zajęty, nigdy nie miałem momentu, chwili, żeby odetchnąć. No i teraz też nie mam czasu, żeby gadać z dzieciakami. A temu co? No dalej. Jestem naukowcem, który nie śpi ani nie odpoczywa. Naprawdę myślisz, że masz szansę? Wybacz, po prostu nie spałem już od paru dni. Proszę, dam ci coś i może mi wybaczysz. I dostaliśmy TMA 02 z ruchem taunt, czyli jakby prowokacją. Zmuszam przeciwnika do używania tylko ataków atakujących. Dokładnie. <clears throat> Co ja zrobiłem? Przypadkiem napisałem na tablicy <laughs> coś markerem niezmywalnym. Może powinienem Pozmieniać to tak, żeby wyglądało, że... albo żeby nikt nie wiedział, że to ja? Dokładnie, Eevee ma potencjał w ewolucji w różne sposoby. No dokładnie, w sumie nie wiem, czy Eevee'ego mamy. Chyba mamy, ale nie korzystaliśmy jeszcze z możliwości jego ewolucji. Dobra, tu mamy eksperymenty. I jakież tu mamy eksperymenty? Moje oczy są tak zmęczone od patrzenia przez długi czas w komputer. Odpoczynek dla oczu jest bardzo ważny, wiesz o tym? No tak. Może kiedy będę ożywiał skamieliny, to czeka mnie jakby wspaniała przyszłość, czy coś w tym stylu. Ja jestem bardzo ważnym tutaj doktorkiem. Tak, też i bardzo znanym. Zajmuję się tutaj skamielinami Pokemonów. Hej, widzę, że masz skamieliny dla mnie. Tak, możemy na przykład dać Helix Fossil lub Old Amber. Serio wziąłem Helix Fossil? To znaczy, że będę miał drugiego Omanyte'a? <laughs> Nie, nie to chciałem, ale dobra, no możemy tutaj właśnie Omanyte'a ożywić. Kurczę, myślałem, że wziąłem Dom Fossil cały czas i że będę miał Kabuto, a tutaj znowu Omanyte. No dobra, no to mamy kolejnego Omanyte'a. Tak więc trafił on do boksu. Tak więc do zobaczenia. No i mam jeszcze jedną skamielinę. No a z niej z kolei będzie faktycznie coś nowego, właśnie mianowicie Pokemon, jakim jest Aerodactyl. Czyli z tego starego bursztynu ożywimy kolejnego Poksa. No i sukces! Oto jest Aerodactyl. Aerodactyl też jest jednym z trzech Pokemonów, na którym możemy latać. Dokładnie, więc oto jest i Aerodactyl. Jest to Poks ze skamieliny. Jest on bardzo agresywny, jednak wymarł w dawnych czasach. Został ożywiony przez DNA z bursztynu. Dobra, no to chyba na tyle. Ja zajmuję się małymi molekułami albo cząsteczkami. To tak jak 100 pokedolców podzielić na dużo jedynek. W sensie po jednym pokedolcu. No okej. Dobra, czy tyle jeśli chodzi o to laboratorium. Tak właśnie na dobrą sprawę głównym celem przyjścia tutaj jest właśnie ożywianie tych, że skamielin, ale cały czas byłem przekonany, że mam Dome Fossil. No cóż, troszkę słabe. No ale trudno. Dobra, może też i zerkniemy przy okazji na to, cośmy dostali. Ciekawi mnie tylko kwestia IV. Wow, aż 44 level? Aż 44 level, grubo. Omanyte właśnie i on ma wspaniałe statystyki, podobnie jak i Aerodactyl, który jest właśnie Pokemonem Kamienno-latającym. Wszystkie poksy ożywione ze skamielin są kamienne. I ten właśnie kamienno-latający jest ogólnie to Pokemon o jednej z najwyższych statystyk szybkości w grze, bo może mieć aż 200 speeda na poziomie 50, właśnie ma naturę jeszcze dodającą tej statystyki. Z nowych ruchów to chyba mamy właśnie Rock Slade'a, którego mieliśmy chyba okazję zobaczyć też o Mastarze, czy o Manajcie w sumie to już, no niegdyś o Mastarze. Teraz o Mastarze, wcześniej o Manajcie, jej. No i jest atak wielkimi skałami o całkiem sporej sile, ale celności tylko 90. No i to tyle, no natura niestety nie za dobra, bo Timid odejmuje mu ataku, a atak jest też jednym z głównych atutów tego poksa. No dobra, no to pozostaje nam teraz odwiedzić to miejsce, mianowicie jest to Pokemon Mansion, czyli jakby willa Pokemon, w której możemy znaleźć troszkę nowych Pokemonów. Mianowicie chociażby Grimera, który jest właśnie Pokemon typu trującego. No i spróbujmy takiego Grimera sobie pochwycić. Czyli na dzień dobry willa, opuszczona willa wita nas nowymi poksami. Nie pamiętam tylko, czy właśnie, ale chyba tak, w wersji Pikachu był tu Grimer i Max, i dalej był, znaczy dalej, w wersji Eevee był Koffing i Weezing. Chyba tak to było. Dobra, para spróbuję poznać nowe ruchy. On zna już 4. Co to on zna? Scratch, Poison Powder, dobra, zamiast Poison Powder damy mu Absorb. Dobra. I tak, mamy dane o kolejnym nowym poksie, jakim jest właśnie Grimer. Jest to Pokemon Szlam. Stworzony został z jakby kanalizacyjnego szlamu. Ma tak odrażający zapach, że aż strach go dotknąć. Nawet chwasty nie rosną na drodze, którą on przejdzie. Czyli mega toksyczny poks. Dobra, oczywiście też tutaj nie brakuje Rattaty. No i co jeszcze tutaj znajdziemy? W sumie to miejsce właśnie tutaj, właśnie w Let's Go wygląda tak, jak faktycznie powinno było wyglądać. Jakby miała tu miejsce nie lada katastrofa. Coś, co siało tutaj naprawdę zniszczenie. Dobra, porozglądajmy się jeszcze trochę, może coś ciekawego gdzieś znajdę. W sumie to też mamy pewne notatki, które z tego co się orientuję można jakoś przeczytać, tylko nie zawsze jest to takie proste.
Czy tych już nie poczytamy? O, kolejny Grimer. No cóż, kompo plus bonus za rozmiar może być całkiem spoko. Dobra, tylko nice. Ach, cóż. I łapnął się za pierwszym rzutem. No to będzie niezły bonusik expa. Dobra, całe 490. Dobra, Paras niech sobie rośnie. Spoko. Dobra. <clears throat> Paras od razu 11 level. No tak, ma niski poziom, więc będzie rósł całkiem szybko. W sumie co do mojej drużyny jeszcze, a propos. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, tylko tu i teraz tu. Dobra, do mojej drużyny chciałbym wrzucić może Dragonaira, chociaż nie ma to chyba większego sensu i tak. Dopiero jak wbiję 50 Pikachu i Nidokingowi, to może wtedy. Uuu, Magmar! Magmarem to nie pogardzę, chociaż zaraz. Magmara, tak, łapałem przecież. <laughs> Mam z Go Parku. No dobra, no to skoro Magmara mam, to nie widzę sensu łapania go dalej. Raticate mnie goni. Dobra, i tu też mamy właśnie takie posążki, którymi można przełączać drzwi, dzięki czemu będziemy mieli dostęp do innych jakby pomieszczeń. A mianowicie tu. Dobra, tu mamy Max Elixir, kolejny raczej mało użyteczny przedmiot. Tak cały czas spamuję przyciskiem A, żeby coś tutaj wynaleźć, ale w oryginalnych grach można było czytać te notatki. Tutaj jakoś chyba nie szczególnie. Chociaż pamiętam, że niektóre się dało, ale... Które? Dobra, kolejny Magmar i trener. Ach, nie mogę stąd wyjść. To miejsce jest jednym, albo to stare miejsce jest jednym wielkim labiryntem. No i również trenerów. W zasadzie nowego rodzaju trenerów tutaj nie brakuje. Mianowicie włamywacz Arni chce się bić. A, włamywacz, dobrze ci, żeś się tu zgubił. Włamywaczu jeden, dobra. Walczmy. Do akcji wchodzi Primeape. I jedziemy. No dobra, no to Brick Break. Możliwe, że Rapidash nie jest szybszy jednak mimo wszystko. Okej. Dobra, take down. To zabierze też jemu. Ciekaw jestem, czy Payday wystarczy. Sprawdźmy to. Chociaż no nie jestem do końca tego tak przekonany, ale... Starczył. Dobra, więc będzie dodatkowa kaska. Dobra, 700 expa, level 4-9.
I jest spoczka, dobra, i próbuję przynajmniej poznać ruch Thrash. Thrash jest bardzo silny, ale czy użyteczny? Szczerze mówiąc, chyba nie do końca. Może zostawić sobie Payday, z tego względu, że no, możliwość zarobienia dodatkowej kasy, Keep Old Moves, jest bardziej praktyczna chyba. O nie! Moja torba zdobyczy. Dobra, i 240 za dodatkowego Paydaya. Okej, dobra, co my tu mamy jeszcze? Kolejny, no tym razem Max Ether, a głównie leczące PP. W sumie tego się prawie w ogóle nie używa. Dobra, gdzie my dojdziemy na przykład tutaj? Do drabinki. A do tej drabinki chyba nie mamy po prostu tak o dojścia. Tak. Dobra, co my tu jeszcze więcej mamy? Tu chyba można zeskoczyć było. Albo i nie. Dobra, to w każdym razie jakiś przełącznik by się przydało znaleźć. Ale jeszcze nim przełączniki, zobaczmy jeszcze, co mamy tu. Żadnych ukrytych itemków nie widać. Magmary sobie biegają. Dobra, tu mamy otwartą książkę i to możemy poczytać. O! Pamiętnik. June, July to był ten lipiec, 5. Odkryliśmy nowego Pokemona w dżungli. Tak jest. I tu mamy parę informacji odnośnie Poxa, którego już w sumie mieliśmy okazję zdobyć, tymczasowo mieć po prostu wpis w deksie. Dobra. Skoro Grimery się trafiają w niecodziennych wymiarach, to korzystajmy z tego, łapmy je. Jakieś bonusowe expa zawsze mile widziane. No niestety, a tak mogło być pięknie. Pierwszy rzut, excellent. No tak. No dobra, no to będzie najsik. I bez pierwszego rzutu. Trochę mniejszy bonus, ale uuu. Coś ruchliwy ten Grimer. Ale nawet mimo podskoku i tak jesteśmy w stanie go złapać bez problemu. Aż ty. Mhm. Dobra, łapże się. Potrzebuję expa. Dobra, mamy kolejnego Grimera. Luzik. 240, 284 tylko. No dobra, no mimo wszystko Paras i tak dalej rośnie. No i próbuję poznać ruch Growth. Growth podciąga atak i spec atak Poxa. I myślę, że damy go może zamiast Transport. Paras jest o tyle ciekawa, raczej wyższego forma Parasect, że jest to jedyny Pokemon, który poznaje ruch Spore, który jest ruchem usypiającym, mającym 100% szans na trafienie. Dobra, więc mykajmy dalej.
Dobra, Magmar mnie jakoś nie ciekawi. Wiem, że chciał we mnie wbiec i pobić się ze mną, ale nie tym razem. O, to też mamy Ace Trainerkę. O kurczę. Myślałem, że to kolejny włamywacz, ale widzę, że jesteś jakimś młodym trenerem. Cóż, chciałabyś może powalczyć z coach trenerem? Czemu nie? Okej, więc stoczymy walkę! Dobra, coach trener w takim miejscu? No to już coach trenerzy są wszędzie. Więc coach trenerka Rita chce z nami się bić i pierwszym jej poksem jest Graveler. Okej, leć Primeape i walczmy. Choć tak naprawdę, gdyby użył Earthquake'a, to może być trochę groźnie. A ja nie mam nic, co byłoby w stanie jakby być odpornym na tego Earthquake'a. Właśnie deficyt na latające poksy jest sporym problemem. Dobra, Brick Break coś tam weźmie. No oczywiście niewystarczająco dużo. O, Takedown! Spodziewałem się Earthquake'a, ale dobra. Takedown, spoko. No dobra, dobijemy jeszcze raz Brick Break. Że za jakiś czas Prime też będzie próbował poznać jakieś inne ciekawe ruchy walczące. Pozna jeszcze na przykład Cross Chop bodajże. Dobra, Paras sobie powoli rośnie. PGO też. Dobra, i kolejny będzie Poliwrath. Dobra, do walki z Poliwrathem chyba najpierw będzie użyć Pikachu. Dobra, i teraz nie chcę ryzykować, bo nie chcę, żeby Pikachu oberwał. Bo do zbyt wytrzymałych poksów nie należy, choć ten akurat jest dość wyjątkowy pod tym względem. Dobra, z mojej strony leci Thunderbolt, który Poliwratha nie załatwił. Uuu. Teraz właśnie patrzę, że kurczę, 47 level powoli dorównują do mojej drużyny, więc trzeba by troszeczkę doekspić mimo wszystko, więc łapanie Grimerów może się opylić. Mniej lub bardziej. Dobra, rozwalamy Poliwratha. Całkiem sporo expa powinno też być za niego. Tysiaczek. No i ostatnim poksem będzie Dugtrio. No to jak Dugtrio, to Starmie tylko i wyłącznie. Widzę, że ta trenerka chyba będzie używać tylko i wyłącznie ruchów zadających dwustronne obrażenia, w sensie widząc po tym, że wcześniej był takedown, teraz submission, a Dugtrio, co Dugtrio może poznać? O, no Earthquake, dobra, nie tylko jednak dwustronne. Dobra, tak więc Starmie obrywa konkretnie. No i Scald. Dobra, także więc rozwalamy trenerkę. Wow, jestem zaskoczona.
Mile czy nie mile? No cóż, w każdym razie walka z tobą była naprawdę niezła, więc oto prezent dla ciebie i mamy TMA z ruchem właśnie Rock Slide TM22. To wiadomo, ruch Rock Slide to jest naprawdę niesamowity ruch, wiesz? Po prostu zrzuca jakby lawinę kamieni. Jeśli używasz go w walkach obu, znaczy podwójnych, to jest w stanie uderzyć oba Pokemony. Dokładnie, więc to jest ten ruch właśnie, o którym mówiłem, którego chciałbym nauczyć Primeape'a. Dobra, pytanie jeszcze. Tak, tu jest ta statuetka, więc nią będę mógł odblokować jeszcze przejście do innego pokoju. O, i mamy wyższą formę Grimera, czyli właśnie Moka. Mak, Myk, różnie to czytają. Dobra, w każdym razie piękny excellent, idealnie w środek, więc jakby się złapał, byłoby naprawdę świetnie. No i niestety. No dobra, próbujmy jeszcze raz. O, żeż ty, żeś się poruszył, mendo jedna. No kurde. No teraz za późno. Dobra, więc próbujemy łapać Grimera, no, czy Maka znaczy się. No dobra, na szczęście się nie udało jeszcze. Dlaczego na szczęście? Dlatego, że chciałem, żeby chociaż jakiś great był, ale jest excellent. I teraz mógłby się złapać. I... Oż kurde, nie. On raczej nie ma zbytnio tendencji do zwiewania. Mam nadzieję. No złabrze się, no kurde. Ho, jednak Mag nam zwiał. Ale myślę, że to nie jest jedyna opcja ku złapaniu tego Pokemona, więc pewnie jeszcze będzie nam dane go znaleźć. Dobra, o właśnie. O tym mówię. I w sumie chyba z nowych poksów tu za wiele innych nie będzie. De facto można tu jeszcze znaleźć Ditto. No i w sumie to chyba tyle. Dobra. Kolejny raz w Maka. Muk chyba daje też całkiem sporo expo, bo jednak jest to poks o dużej ilości HP. A poniekąd ilość zarabianych expa jest zależna od ilości HP. Przynajmniej tak się mi wydaje. Dobrym tego przykładem jest chociażby Chansey. Dobra, excellent. No mógłby wsiąść wreszcie, no. I nic z tego. Dobra, pół sekundy za późno jak zwykle. <laughs> Dobra. Zwykły Pokeball ma problemy z tym zadaniem. Ale bardzo ruchliwe te muki są swoją drogą. Aż za bardzo. Dobra, zwieje, nie zwieje.
Dobra, nic z tego, znowu. Dobra, zwiał. Ale tak jak mówię, Muk się respi dość często, więc nie powinno być z tym większego problemu. Dobra, tu jeszcze mamy Escape Rope. I tam jest jeszcze trener, do którego dałoby się jakoś chyba dojść. Tylko nie wiem, czy z tej strony, czy z której. Tak, Grimer Mini Terere. Dobra, schodki mamy jeszcze tutaj. W każdym bądź razie. Możemy wejść jeszcze wyżej. Dobra, i co my tu mamy? Tu mamy kolejną książkę. 6 styczeń, february, luty. Tak, udało się zdobyć nowego Pokemona, jakim jest Mew. Albo co? A, udało się zrobić nowego Pokemona z Mew. Nazwaliśmy go Mewtwo, czyli Mew 2. To miejsce jest jakby ogromne. No, jest całkiem spore. Dobra, czyli widać, że Mew miał też swojego następcę, który został stworzony przez ludzi. Dobra, w każdym razie włamywacz Simon chce się z nami bić, wysłał walki Magmara i tu by się przydał faktycznie ten Rock Slide na Primeape, ale no cóż, jeszcze go nie mam. Więc tak, no tutaj to chyba będę musiał po prostu się wycofać, bo jakiś ognisty atak jakby wsiadł, mógłby mnie wykończyć. Także U-turn. I do walki wyślemy Stormy. Dobra, w moją stronę Flamethrower, tak się spodziewałem, jakiś ruch ognisty. No dobra, to lecimy. Scald. Za wielu trenerów to tu raczej nie ma. Jeśli tak patrząc na rozmiar tego miejsca. No ale no, wciąż jest kilku. Dobra, no i kolejnym poksem będzie Max. W sumie tutaj Starmie jest bardzo dobrym wyborem. Mamy Psychic, który powinien podołać jednym uderzeniem. Co niestety się nie stało, ale dobra, Disable. No akurat nie jest problem. No nie będę mógł używać Psychica, no ale <laughs> co z tego? Mamy Thunderbolt. Na dobitkę w zupełności wystarczy. Dobra, tak więc pokonujemy trenera. A i Nidoking zgarnia level. Dobra, więc za niego będę mógł wziąć coś innego. A ten Parasol próbuje poznać Fire Swipes. Nie chcę Fire Swipesa, bo to jest badziewny atak. Dobra, no to co? Trzeba by zerknąć do drużyny i tak, mam już w końcu Poxa na poziomie 50. Jak zwykle za szybko wciskam ten Y. Dobra, do drużyny wezmę Dragonaira.
Już nie pamiętam, kurczę, na 50, a 55 ewoluował. Czyli właśnie bardzo, bardzo późno. W sumie to jest chyba najpóźniej ewoluujący Pokemon w grze. Ale cóż się dziwić, jest on swego rodzaju dość wyjątkowy. Dobra. Czyli tak, idąc dalej. Właśnie zastanawiam się, jak dojść do tamtego, kurczę, trenera też. Dobra, myślałem, czy to nie jest Muk przypadkiem, a to same Grimery się w koło respią. Dobra, to jakiś przełącznik trzeba wcisnąć. Tylko pytanie, gdzie był ten przełącznik? A, tutaj. Dobra, zaraz mi Grimer dopadnie. Albo... A, jednak. Jednak mnie dopadł. Dobra, nie chcę mi się bawić z Grimerami. Więc sobie uciekniemy. Nie tylko jeszcze Muk, ewentualnie Ditto, chociaż Ditto tak naprawdę, no... Też się powinien jakoś szczególnie interesować, bo w końcu Ditto mam. Dobra, chodźmy jeszcze wyżej. Dobra, i co my tu mamy? Jakieś ukryte przedmioty? Zero sygnałów od Pikachu. Raticate. Dobra, mam jeszcze full heal. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Tu jeszcze mamy kolejny itemek. Z TM z ruchem full play. Dobra, jeszcze mam powoli sygnały, że też odcinek będzie trzeba kończyć. Tylko że... Kolejny Grimer. Z jednej strony właśnie w Let's Go fajne jest, że te poksy się respią, można ją omijać, a nie tak jak w oryginalnych grach się szło i co chwilę jakiś dziki Pokemon się pojawiał. No ale to z drugiej strony też w nas wbiegają. Więc to też nie jest takie do końca okej. A przynajmniej takie wolne jak Grimery na przykład można omijać. Dobra. Tak więc teraz laboratorium, część kolejna. Mój mentor kiedyś tu mieszkał. Czyżby pan doktor Fuji? Tak łącząc fakty. Dobra, w każdym razie Brydon chce nami się bić i wysyłam do walki Weezinga. Czyli kolejny trujący poks. Dobra, Primeape i od razu wycofka, no bo Primeape tutaj do walki z Weezingiem jakoś szczególnie się nie nadaje. No oczywiście musiałbym wysłać Starmie, tylko problem może być w tym, że oberwę czymś mocnym i może być słabo. Najgorzej było, jakby się Weezing zdetonował, to byłby taki najczarniejszy scenariusz. Miejmy nadzieję, że tego nie zrobi. Dobra, Sludge Bomba. Powinien być w stanie to przetrwać, o ile mnie to nie otruje. Nie otruło, więc jest ok. Dobra, Psychic.
Więc załatwić to Weezinga, bo tutaj akurat specdef u tego poksa kuleje. Dobra, więc rozwalamy i tak, kolejnym monem będzie Magneton. Dobra, co ja powinienem wysłać do walki z Magnetonem? Na dobrą sprawę to Primeape się do niego, do tej walki by nadawał. Tylko że jak nie załatwię go jednym ciosem. Choć teoretycznie powinienem, Magneton też nie jest jakiś mega wytrzymały. Dobra, tak więc Brick Break. Na jedynego stalowego Pokemona w grze, no nie licząc jego jeszcze poprzedniej formy. Chociaż nie, no jeszcze zapomniałem przecież o Meltanie i Melmetalu. Dokładnie. W sumie teraz tak myślę, czy Melmetala nie wziąć do drużyny, a z drugiej strony no już mam 6 poksów, więc... No więc drużyna jest kompletna. Dobra, do walki z Magmarem może użyję Dragonaira, czemu nie? Starmie nie ma się za dobrze, więc wysyłanie go do walki może być bardzo ryzykowne. Chociaż fakt, jakby się poleczył, Magmar tak na dobrą sprawę poznaje głównie ataki ogniste. Też parę trujących, ale no niezbyt, niezbyt silnych. O, w sumie surfa mam. Zapomniałem o tym. Więc Dragonair może przywalić. Dobra, i Flamethrower, tak jak myślałem, atak ognisty. Dobra, no to jeszcze raz surf, no i po sprawie. Dobra, także Magmar pokonany, no i tym samym sposobem też pokonujemy trenera. Wow, silny. No te, dobra, bardzo mnie też ciekawi, jak dotrzeć do tego Ace Trainera na dole. Czy jakoś dołem się tam dało przejść? Czy gdzieś tu można zeskoczyć? A, tu są schody. Dobra, więc może tym Ace Trainerem już zajmiemy się w kolejnym odcinku z serii Pokemon Let's Go Pikachu. W dzisiejszym myślę, że to będzie już wszystko, więc ja z wami żegnam i do usłyszonka w odcinku następnym. Tak więc do usłyszenia, cześć!